Byłem przed chwilą na filmie Mufasa w kinie i wiedziałem, że będzie to film zły, nie wiedziałem jak bardzo i nie wiedziałem, jak bardzo ten film mnie zaboli. Zabolał bardzo. Ale do tego dojdziemy. Film opowiada historię Mufasy, króla lwa, tego z pierwszej części. I Mufasa, jak to Mufasa, wygląda jak każdy inny lew. Dosłownie każdy inny lew wygląda tak jak Mufasa. No chyba że to są samice, bo wszystkie samice wyglądają tak samo. Mufasa ma przybranego brata, który nazywa się Taka. I razem przeżywają różne przygody, podczas których nie potrafimy ich od siebie odróżnić, bo wyglądają dokładnie tak samo. Gdzieś po drodze spotykamy wspaniałą plejadę innych bohaterów. Spotykamy Zazu z Sarabi. Pamiętacie Sarabi? Żonę Króla Lwa z pierwszej części. Jest Rafiki. Pamiętacie Rafiki? Małpa z kijem. Ja naprawdę nie potrzebuję wiedzieć, skąd Rafiki ma swojego kija. I nie potrzebowałem się tego dowiedzieć z filmu Mufasa. Nie potrzebowałem się dowiedzieć, że z tego drzewa Rafiki wziął swój słynny kij. Ten jebany kij nie jest ważny dla postaci Rafikiego. Ten jebany kij nie jest ważny dla historii Mufasy. Ten jebany kij nie jest w ogóle ważny, bo ja przynajmniej tak to rozumiałem, Rafiki używa tego kija, jak jest stary, jak już nie może chodzić. Dlaczego Rafiki młody musi używać kija? Tylko dlatego, żebyśmy widzieli, ej, Rafiki ma kija? Pamiętacie kija Rafiki? Kij Rafiki? Pamiętacie Krok Życia? Pamiętacie piosenkę Chcę zostać królem z pierwszej części? Świetnie, będziecie mieli tutaj dokładnie taką samą piosenkę z niektórymi słowami, które powtarzają się. O, będziemy królami, będziemy królami. Ale tym razem królów jest dwóch, bo jest Mufasa i jest Taka. Dalej nie wiemy, kim będzie Taka, ale możemy się domyślać. Jest też zły lew, biały lew ze swoim stadem. I zły lew Kimba przychodzi i mówi: zabiję wszystkie lwy i je wygryzę. No i Mufasa ma problem, bo musi uciekać razem z Taką, który jest ostatnim dziedzicem jakiegoś królewskiego rodu najwidoczniej na sawannie, ale nie ma to żadnego znaczenia, bo w ważnej scenie filmu zły lew Kimba patrzy się na naszych bohaterów i mówi swoim głosem: Może być tylko jeden król. Lew. I to był moment, w którym film mnie stracił już do końca. Po takiej kwestii naprawdę nie ma już wiele do zebrania i ja nie bardzo wiem, co mam ze sobą zrobić w kinie. I dziwię się, że na żadnym etapie produkcji nie było nikogo w tym nieszczęsnym LA, który by powiedział ludziom: słuchajcie, nie sądzicie, że ta kwestia jest trochę za bardzo, no wiecie, Wprost. W każdej scenie postać musi powiedzieć, co czuje, dlaczego, o co chodzi. O, jesteś smutny, bo dawno jej nie widziałeś. Ja szukam drogi, bo nie wiem, gdzie jest moja droga, ale znajdę swoją drogę, bo jej szukam teraz właśnie. Widzisz, jak szukam mojej drogi? Tak, widzę, jak szukasz swojej drogi. I dopiero po drodze do domu zrozumiałem, dlaczego w każdej scenie każda postać musi bardzo dokładnie i wyraźnie powiedzieć, co czuje. Bo to są pierdolone lwy, które nie mają żadnych emocji na mordach i jeżeli ten lew patrzy się w kamerę i ma pokazać jakąś ważną emocję, to wszystko się sprowadza do tego. Bardzo za tobą tęskniłam, Mufasa. Wiedziałam, że cię zobaczę. Bardzo cię kocham. Widzisz, jak cię kocham? Widzisz, jak cię kocham i tęsknię? Nawet w tych momentach, gdzie już myślę, o, fajnie, coś się zaczyna dziać, jest ostre cięcie do najzabawniejszej pary bohaterów w Disneyu, czyli do Timona i Pumby, którzy z jakiegoś powodu są w tym filmie i cały czas przerywają. Zjedzmy świerszcze. O nie, no co ty, Pumba, o co ci chodzi? Ba, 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 ba. <laughs> Ja siedzę w kinie i cierpię. Za miliony cierpię i boli mnie to strasznie, że ten film znowu zabierze jakiś pierdyliard dolarów, bo nie ma na co iść z dziećmi do kina. A rodzice dzieci, które są targetem tego filmu, chyba są w moim wieku i też czują pewien rodzaj nostalgii do filmu Król Lew. Bo Król Lew to był ważny film dla mnie w dzieciństwie i bardzo mi jest przykro patrzeć, jak z każdym rokiem Disney robi wielką kupę na kolejną część mojego dzieciństwa.